Dzień dobry, witam ponownie. Nowy tydzień się zaczął, nowe sprawy do omówienia. Oczywiście jesteśmy na żywo na profilu Ruchu Narodowego na Facebooku. Zachęcam do komentowania, udostępniania tego materiału, lajkowania, żebyście Państwo po prostu włączyli się w naszą dzisiejszą dyskusję. Komentarze pod naszą rozmową mile widziane, więc jeszcze raz do tego Was wszystkich zachęcam. Pierwsze osoby już do naszej transmisji live dołączają do naszej, bo jest ze mną oczywiście poseł Michał Urbaniak, Ruch Narodowy, Konfederacja. Witam Ciebie, Michale.
Cześć, dzień dobry Państwu.
Dwa tematy, które dzisiaj tutaj wraz z posłem Urbaniakiem poruszymy, które myślę, że warto omówić, bo jeden z nich zakłada nowelizację kolejnej ustawy, nie tym razem nie futerka, nie zwierzęta, nie ochrona zwierząt, ale ochrona środowiska L G B T. Chyba jeśli tak to technicznie nazwiemy, to nie będzie w tym zbytniej przesady, bo drodzy Państwo, projekt nowelizacji ustawy z kodeksu karnego i w tej nowelizacji czytamy, że karze więzienia podlega sprawca, który obrazi drugiego człowieka ze względu, i tutaj właśnie ta nowelizacja, na tożsamość płciową, orientację seksualną, płeć, wiek, no i jeszcze kilka tam jest podanych takich czynników. No i Michale, pytanie do Ciebie, bo ostatnio była bardzo głośna sprawa Michała Szutowicza, który zaatakował działaczy Fundacji Pro Prawo do Życia, ten samochód, który jeździł ulicami Warszawy. No i właśnie, sprawcą jest Michał, Michał Esz, pseudonim Margot, który uważa się za kobietę, jeśli ta ustawa wejdzie w życie. I ty z mównicy sejmowej powiesz, że to był mężczyzna, a nie żadna kobieta, jak definiuje się Michał Esz, no to możesz podlegać oczywiście karze więzienia, jeżeli byś się zrzekł immunitetu.
No, całe szczęście jeszcze, <laughs> właśnie w tym może pierwszy raz przydałby się do czegokolwiek ten immunitet, bo zasadniczo jest to, jest to raczej bzdurna sprawa i, i niespecjalnie potrzebna. A już idąc do ustawy, tak, taka nowelizacja, która wprowadzałaby nowe pojęcia do polskiego prawa, takie jak tożsamość płciowa, no to no niestety, ale nie wydaje mi się, żeby to szło w dobrą stronę. Co jest ciekawe, nad tym, nad tymi zmianami w komisji, to chyba była Komisja Sprawiedliwości i Praw Człowieka, ale nie jestem na sto procent pewien, więc sobie w międzyczasie sprawdzę. No to, no to niestety, ale <laughs> otwieramy furtkę. Otwieramy furtkę, która pozwala na to, żeby znowu karać ludzi za to, że mówią prawdę. No, jest to wywracanie do góry nogami tego, czego uczymy się w szkole na biologii, dotyczącego płci. No, są dwie płcie i zasadniczo więcej matka natura nie przewiduje.
Są też ewentualnie jakieś obojniaki, ale tylko tam przy, nie wiem, ślimakach czy, czy, czy jakichś innych mniejszych, mniej rozwiniętych organizmach. Zatem do czego my się chcemy w ogóle sprowadzić? No, w tej sytuacji taki Michał Szutowicz, który tylko mówi o tym, że jest kobietą, a no w praktyce <laughs> myślę, że zachowuje się w wielu sprawach jak ostrzej niż nie jeden facet, no to, no to mamy sytuację, w której i barbarzyńcy tacy kulturowi będą chronieni przez prawo i jednocześnie my nie, jako tacy ludzie dobrej woli, ludzie prawicy, czy, czy ludzie związani raczej z tradycją albo normalnością po prostu, nie będziemy w stanie powiedzieć tej osobie: hej człowieku, no robisz źle. Albo właśnie będziemy musieli do niej mówić: hej człowieku i nic więcej. No, no sprowadzamy znowu prawo do absurdów, wprowadzamy do niego niepotrzebne, głupie po prostu przepisy.
W tej komisji, ja tylko zaznaczę, w tej komisji większość stanowią członkowie Prawa i Sprawiedliwości.
Mhm. Tak, przepraszam, to była Komisja do Spraw Petycji. E, niezwykle istotna komisja w polskim Sejmie, e, która zajmuje się bardzo poważnymi rzeczami. No jak widać tutaj Zjednoczona Prawica bądź e, Lewica, trudno określić, no zajmuje się tak zwanymi problemami pierwszego świata. E, a <laughs> w innych częściach świata, no jednak ludzie mają bardziej poważne problemy.
Ale,
My w Polsce zresztą też. No bo i kryzys gospodarczy, który teraz mamy, kryzys covidowy, który, który dzisiaj mamy, to są tematy, którymi powinien zajmować się Sejm, a nie jakimiś bzdurami dotyczącymi tego, czy mężczyzna może nazywać się kobietą. No może się nazywać, ale to jakby nie zmieni tego, czy, co jest prawdą. No ja mogę mówić, że jestem koniem, ale nie, nie zostanę koniem.
ale to co takiego dzieje się w życiu publicznym, że parlamentarzyści postanawiają takimi tematami się zajmować? Ty mówisz o tym uchylaniu furtki. Dlaczego PiS postanowił tę furtkę właśnie uchylić, o ile nie otworzyć?
Zacznijmy od tego, że Komisja do Spraw Petycji właśnie zajmuje się no, petycjami, które przychodzą też od obywateli. E, Więc Sejm jest zobowiązany do zajmowania się tym, co obywatele im przygotują.
No i nie trzeba jej dalej procedować. Zajęła się komisja i, i na tym może się zakończyć.
Tak, zajęła się komisja, no tak może. No, co ciekawe, właśnie parlamentarzyści PiSu zagłosowali za zmianami w tej ustawie i to mnie najbardziej zastanawia, co oni mieli w głowach i dlaczego to zrobili. No, czy to jest kolejna odsłona e, programu pod tytułem no, jednak jesteśmy zjednoczoną lewicą, a nie prawicą, czy może jakiś wypadek przy pracy i zostanie to przez nich skorygowane, no bo sami o sobie mówią, że odwołują się do, do, do tradycji chrześcijańskich, do e, też prawa rzymskiego, do w ogóle tak zwanej dobrze pojętej normalności. Zatem jeśli tak jest, no to może warto byłoby teraz poprawić ten błąd.
Poprawić błąd. Ja jeszcze zapytam Ciebie o jedną kwestię, bo na Twitterze zajął stanowisko sekretarz stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości poseł Sebastian Kaleta, poseł Solidarnej Polski, który powiedział, że no ministerstwo, właśnie resort sprawiedliwości będzie przeciwko takim rozwiązaniom, bo jest to oswajanie z rewolucją kulturową, z rewolucją neomarksistowską.
No i w tej kwestii się z nim zgadzam.
Ale to może doprowadzić do kolejnego zgrzytu w Zjednoczonej Prawicy?
Mam nadzieję, znaczy mam nadzieję, w zasadzie jest mi to obojętne, czy doprowadzi, czy nie. To kwestia interesu Polski w tej kwestii, czy, czy, czy to Polsce się przysłuży, żeby tam był jakikolwiek zgrzyt. No, na dłuższą metę może i tak, na, na krótszą metę w momencie, w którym rząd raczej powinien zajmować się poważnymi rzeczami, to zgrzyt tu nie jest potrzebny. No ale widać, skoro Sebastian Kaleta podjął, przyjął takie stanowisko, skoro je ogłosił, to może posłowie, którzy są w komisji petycji, w, przy kolejnym głosowaniu zachowają się normalnie.
Czas pokaże, jak to <laughs> jest takie piękne zdanie, pożyjemy, zobaczymy i właśnie to jest między innymi tego dotyczy również to powiedzenie tej sprawy. Kolejna kwestia, o której no nie można powiedzieć, bo mieliśmy być już dawno po kryzysie tym covidowym związanym z koronawirusem. Premier Morawiecki mówił, że koronawirus jest już w odwrocie, że w zasadzie ta epidemia się kończy. No i tak nie jest. Mamy dru- drugą falę zachorowań. Dziennie ponad dwa tysiące zakażonych osób w ubiegłej, ubiegłym, w ubiegłej dobie. pięćdziesiąt osiem zgonów. To jest oczywiście rekord od początku, od tej marcowej przygody z koronawirusem, kiedy on dotarł do Polski. No i pytanie, co powinno zrobić Ministerstwo Zdrowia? Czy ty jesteś zadowolony z tego, jak ten resort funkcjonuje? Mamy nowego ministra, Łukasza Szumowskiego zastąpił dotychczasowy prezes Narodowego Funduszu Zdrowia, czyli Adam Niedzielski, który jednocześnie dzisiaj zapowiada wdrożenie programu Zero, Zero Tolerancji wraz z polską policją.
No, co ciekawe, y, mamy bardzo dużo sprzecznych sygnałów od początku tego kryzysu covidowego, jaki, jaki jest w Polsce. Y, Sygnałów do tego, jak powinno w ogóle zachowywać się polskie społeczeństwo. Y, Mamy też, no bo jakby jedną rzecz trzeba sobie powiedzieć jasno. Żaden rząd w Polsce przy, w ciągu ostatnich lat nie, nie, nie zetknął się z takim problemem jak nieznana wcześniej choroba, z którą nagle cały świat próbuje sobie poradzić. Więc ja rozumiem, że będą pojawiać się błędy. No to, to jest niestety, niestety wliczone w koszty.
Ale błędem było mówienie, że, że koronawirus jest w odwrocie?
Ale, ale, ale właśnie, do tego chciałem przejść teraz. Ale mamy też no, rzecz, rzecz która, która powinna tutaj właśnie wybrzmieć, to, że, że sygnały nadawane sprzecznie to jest najgorsza rzecz, jaką rząd może w tej kwestii robić. Gdzieś tam w okolicy marca, kwietnia zamknięto, zamknięto nam przecież gospodarkę, zamknięto lasy, zamknięto plaże, zamknięto kościoły, a chwilę później na przykład otworzono baseny czy, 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 czy siłownie, a kościoły jeszcze były ograniczone. I, i to są takie absurdy, które, które były, były tutaj zgotowane nam przez ministra Szumowskiego i jego ekipę. No mam wrażenie, że, że minister Niedzielski będzie szedł podobnym tropem, ale może się będę mylił. Jeśli będę się mylił, no to, to tym lepiej dla Polski. Jednak nie jestem właśnie optymistą. Dochodzimy do sytuacji, w której właśnie premier Morawiecki latem jeszcze mówił o tym, że koronawirus został zwalczony, że już nie ma problemu, wszystko będzie dobrze. Przychodzi jesień i mamy sytuację, w której wzrasta liczba zakażeń, wzrasta liczba zgonów, bo jakby zakażenia zakażeniami, to, to się może zdarzyć, ludzie chorują na różne rzeczy, ale raczej kwestia zgonów tu jest, tu jest moim zdaniem istotna. Czyli coś dalej nie działa w, właściwie w służbie zdrowia, że część ludzi na przykład nie ma odpowiedniej opieki medycznej. Mamy system tele, teleporad od, od miesięcy. No ten system teleporad też jest bardzo niewydolny. Mamy problemy z, z leczeniem innych chorób w tej kwestii. Dajmy na to kwestie onkologiczne, tak? Gdzie, gdzie jednak w Polsce to więcej znacznie ludzi dalej umiera z powodu nowotworów niż z powodu koronawirusa. Sam czytałem i, i też tutaj będzie trzeba podjąć niezwłocznie interwencję o sytuacji jedne, jednego z pacjentów z Kujawsko-Pomorskiego, gdzie szpital w Grudziądzu, będący już przepełniony, właśnie ten jednoimienny, no, nie przyjął kolejnej osoby na koronawirusa. Okazało się, że ona nie ma koronawirusa, a w międzyczasie w Bydgoszczy odmówiono, odmówiono leczenia chemią, które miało się odbywać, czy będzie się odbywać w tym tygodniu. I, i tutaj no, <laughs> mamy sytuację, w których ludzie zwyczajnie tracą możliwość leczenia się w tak zwanej służbie zdrowia Tylko dlatego, że ktoś gdzieś miał podejrzenie w ogóle koronawirusa, już zapominając o innych chorobach. No tak to nie powinno działać, tak?
A może też trochę jest tak, że jednak jako społeczeństwo, no mówiąc kolokwialnie, zluzowaliśmy, bo te obostrzenia były, później zostały zdjęte, już nie każdy nosi maseczkę, jedni twierdzą, że jest to ona niepotrzebna i nie chroni, jedni te maseczki noszą.
No,
No, powodów może być naprawdę bardzo wiele, natomiast efekt jest jeden, wzrasta cały czas liczba, liczba zakażeń i też, też drugi. Mamy mieć tutaj małe, małe problemy techniczne. Mamy mieć wprowadzane w powiatach poszczególnych żółte, czerwone strefy i też właśnie to drugie pytanie, czy to nie jest przygotowanie do drugiego lockdownu?
polska gospodarka drugiego lockdownu raczej nie wytrzyma. Będzie, to mogłoby skończyć się naprawdę tragediami gospodarczymi. Wydaje mi się, że akurat to rząd kalkuluje, że, że raczej nie przewiduje wprowadzenia drugiego lockdownu, natomiast będzie wyłączać powiaty, konkretne powiaty z, i, i, i to może skończyć się lokalnymi jakimiś zapaściami gospodarczymi dla, dla niektórych firm. No, sprawa myślę, że jest dalej rozwojowa. Myślę, że przez najbliższe, najbliższe kilka miesięcy będziemy musieli znosić te humorki takie, można powiedzieć, naszej władzy. A propos tego programu Zero Tolerancji. No i faktycznie dzisiaj była konferencja prasowa ministra zdrowia wraz z policjantami, w której były podane bodaj trzy zaostrzenia i, i rzeczy, którymi będzie na pewno zajmować się policja, które będą przestrzegane. Ja pozwolę sobie przytoczyć tutaj z jednego z artykułów. To jest kwestia maseczek. To jest kwestia maseczek, że maseczki mają być noszone w miejscach do tego przeznaczonych, jak to, jak to określają.
A jeśli nie będą, no to wtedy kary finansowe dosyć dobre.
No to tak, to wtedy finansowe. A jeśli ktoś nie będzie miał maseczki, a, a, a to będzie musiał mieć zaświadczenie, że nie może faktycznie tej maseczki nosić. Drugą rzeczą jest ograniczenie zgromadzeń, czyli zgromadzenia do stu pięćdziesięciu osób, ale w odległości od siebie minimum stu metrów. No, ciekawy jestem, jak policja będzie liczyła dokładnie.
Znaczy jedno, jedno od drugiego, rozumiem, tak?
Tak, oczywiście.
No to pytanie o Marsz Niepodległości, który zbliża się przecież wielkimi krokami, niewiele ponad miesiąc został.
No, jestem, sam jestem, zostanie zorganizowane w takim razie, no bo Marszu Niepodległości nie można odpuścić. Marsz Niepodległości tak czy siak przejdzie. Tylko pytanie, w jakiej formie i czy skończy się to jakimiś, jakimiś tutaj prowokacjami też na przykład ze strony władzy, Czy jednak będzie on w stanie spokojnie przejść? No umówmy się, jednak na świeżym powietrzu dużo trudniej zarazić się koronawirusem niż w zamkniętych pomieszczeniach. Zatem no, ja nie przewiduję, żeby Marsz Niepodległości nagle stał się jakimś wielkim, wielkim ogniskiem koronawirusa. No już szybciej, nie wiem, kluby nocne, jakieś knajpy, w których, w których ludzie, ludzie też są blisko siebie.
Do dwudziestej drugiej mają być otwierane bary, restauracje w strefach czerwonych.
Jeśli już, jeśli już. Tak, w strefach czerwonych do dwudziestej drugiej mają być otwarte rest-, jakieś restauracje, kluby nocne i tak dalej.
Tak.
No nie wiem, czy godzina tutaj coś zmieni, czy to raczej nie kwestia zachowania odpowiednich na przykład odległości, mycia rąk i tak dalej.
Oj, ciężko w barze zachować dwa metry odstępu od siebie.
Może dwa metry ciężko zachować, natomiast skoro mają być takie obostrzenia, to może warto pomyśleć o jakimś, nie wiem, limicie osób, zamiast tego rozstawieniu stolików szerzej niż, niż ograniczaniu też czasu funkcjonowania takich miejsc. No choćby dlatego, że właściciele tych miejsc na tym zarabiają, że tam ktoś przychodzi, a ludzie mają potrzebę wyjść, porozmawiać, nie zawsze mogą zrobić to, nie wiem, o godzinie piętnastej, no tylko raczej wieczorem.
Obraduje również episkopat Polski w Łodzi. Duchowni zastanawiają się, jak walczyć z COVID dziewiętnaście, z koronawirusem. Między innymi jednym z takich jest rozdawanie komunii na rękę. To odwoływanie, prawdopodobne odwoływanie kolęd w tym roku. Michale, twój komentarz.
No cóż, zacznę od końca. Co do odwołań kolęd, no jeśli, jeśli no kolendy są w naszej tra-
W sensie nie, nie, nie kolęd, żeby ktoś źle nie zrozumiał, nie kolęd jako śpiewania, powiedzmy, w kościele po mszy, wizyt duszpasterskich w okresie Bożego Narodzenia.
tak, znaczy wizyt duszpasterskich księży w domach parafian.
Tak jest.
E, no, raczej nie widzę większego sensu w odwoływaniu takich wizyt. E, jeśli księża czy, czy, czy parafianie chcą się zabezpieczyć, to się zabezpieczą przed koronawirusem, lepiej lub gorzej. E, no, nie wiem, mogą skorzystać czy, czy, czy z dezynfekcji, właśnie zachowania jakiejś odległości, nie wiem, maseczek, z czegokolwiek tam będą chcieli. To już myślę, że indywidualna sprawa tych konkretnych księży i, i parafian. Więc no, odwoływanie takich wizyt na pewno nie wpłynie dobrze na kondycję kościoła i parafian. Te wizyty przecież są od dziesiątek lat i, i jakoś ludzie żyją. No, co do kwestii komunii na rękę, no, czytałem różne opinie na ten temat. Do, jeśli chodzi o samo zachowanie, nazwijmy to, sterylności. Ręce osoby, która przyjmuje komunię na rękę, wcale nie będą czystsze niż ręce osoby, która, ręce księdza, który tę komunię teraz przyjmuje, no bo to ksiądz przed komunią, kapłan dezynfekuje swoje ręce. To widać na, na mszach świętych, jak się chodzi. Aha, ale jeszcze jest kwestia tego, czym dla nas, no to no można zrobić tak, że się nie dotknie.
To chodzi, żeby nie, nie, żeby nie dotknąć do, do ust, tak? Przez...
No, chyba ksiądz widzi, co robi.
Kwestia też tego, że kapłan nie podaje nam jakiegoś zwykłego opłatka, tylko jest to ciało Chrystusa, więc powinniśmy je przyjmować z odpowiednią czcią. No ja osobiście nie przyjmuję komunii na rękę i nie wyobrażam sobie, żeby tak ją przyjmować.
To jeszcze tylko ostatnie pytanie, bo będziemy już kończyć. O ministra zdrowia. Widziałem ranking zaufania wśród Polaków. Minister resortu zdrowia cieszy się trzydziestoośmioprocentowym zaufaniem Polaków. Jesteś w tych trzydziestu ośmiu czy w tych sześćdziesięciu dwóch procentach?
Gdybym ufał w ogóle rządowi Prawa i Sprawiedliwości i jego ministrom, to pewnie byłbym w Zjednoczonej Prawicy, ale nie jestem. E, więc nie, nie ma mnie w tych trzydziestu ośmiu procentach. No, zakładam, że są tam głównie wyborcy Prawa i Sprawiedliwości.
Michał Urbaniak, poseł Konfederacji, poseł Ruchu Narodowego. Michale, dziękuję Tobie za nasz komentarz.
Dziękuję uprzejmie i pozdrawiam.
A Państwu dziękujemy oczywiście za uwagę i zachęcamy do komentowania już teraz w tym momencie. Oczywiście również do udostępniania tego materiału i widzimy się niebawem. Do zobaczenia.